58.
Okej. Siemanko, dzisiaj nagrałam odcinek z Among Us.
Cały świat rzucę do pani stóp. Jest pan łajdakiem i oszustem.
Sobie tutaj gramy.
Wszystko zaczyna pasować.
Tu.
Czemu mnie okłamałaś?
Może sobie zobaczyłem tego nie mogę, okej.
Kozacka Miłość od poniedziałku do piątku po teleturnieju Vabank w Dwójce oraz po programie Kasta w Jedynce.
Dobra, tutaj dołączamy.
Awarii winne są dwie osoby. Ty
Nie chce mi się czekać, jestem taki, nie wiem, taki krótki odcinek.
Warto spędzić czas od poniedziałku do piątku o 20:10 w Dwójce.
3, 2, 1.
Ja jestem tak zdenerwowany, że ja to po prostu, no, siwy
Nie, no znowu nie.
Anything Goes, ale jazda.
Dobra, zaczynamy. Nie wiem, czy to Polacy nawet.
Dziś o 20:50.
Nie wiem, czy to Polacy nawet. To może nawet...
On nie może umrzeć.
Crewmate, dobra, crewmate.
To jest Pedro.
Dwóch impostorów, jeden mysz.
Chcę wiedzieć o wszystkim, co robi recepcjonistka z Vidago Palace. Niech panienka o tym zapomni dla własnego dobra.
Nie wiem.
Powinność. Jestem pewna, że możemy być razem szczęśliwi. Ożeń się z Carlotą, żebyśmy nadal mogli być razem. I miłość. Ona mnie nie kocha. Carlota uratowała ci życie.
Hotel Vidago Palace od poniedziałku do piątku o 21:50.
Dobra, już. Kto mi zamknął drzwi? Wiedziałem, że ktoś tutaj będzie impostorem.
W kategorii Prezenter Informacji w plebiscycie Telekamery Teletygodnia 2021.
Dobra, stąd wychodzimy. Ale lagi, dobra. Czekaj, ile to się zagrywa?
Głosuj na Rafała Patyrę. Wyślij SMS o treści tk.e3 pod numer 7365. Głosuj na Tomasza Wolnego.
Dobra, dużo jeszcze będę zagrywał.
Wyślij SMS o treści tk.e5 pod numer 7365.
Ostatni ja. A ja chciałem być tym.
Dziękujemy za oddane głosy. Chodzimy, stoimy, siedzimy. Odczuwają to nogi, bolą, pojawia się ryzyko żylaków.
Dobra.
Zastosuj Diohespan Max, lek tak chętnie wybierany przez Polki. Diohespan Max zawiera maksymalną dawkę aż 1000 mg diosminy i przynosi ulgę ciężkim i Diohespan Max pomaga również w przypadku żylaków i zapobiega ich powstawaniu.
Ej, nie przeklinaj. Nie było, dobra.
Przepowiedzi zależności opatrzonej opakowania bądź informacji każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Dobra, zobaczymy, kto jest impostorem. Dobra, jestem impostorem.
Diohespan Max. Maksymalna ulga dla nóg.
Sobie zaraz kogoś zginę.
Czy pożyczam?
Kolejno muszą wejść sobie.
Pożyczam.
No pewnie, czemu nie? Każdy pożycza.
Myślałam, że bym ją killnął.
Zawsze oddaję.
Dlaczego bocianie?
Bo to polska firma.
O kur... O kur... O kurde, o kurde, o kurde. O nie, ktoś tam.
Wielu lat odpowiedzialnie wspieramy Polaków. Zadzwoń 600 100 100. Bocian Pożyczki. To jest to. RRSO 170%.
Dobra. Teraz.
Idealny smak berlinek to zasługa sekretnej mieszanki 8 przypraw i delikatnego wędzenia dymem bukowym. Są parówki i są berlinki.
Kiedy kontrolę nad sytuacją przerywa niekontrolowany kaszel, potrzebujesz profesjonalnego rozwiązania ACC Optima.
Nie? Rozumiem coś.
Potrójne działanie.
Ciemny?
Rozrzedza śluz, ułatwia odkrztuszanie i chroni oskrzela.
Nie wiem, jaki ciemny, czy to ja? No nie jakoś nie.
Wystarczy jedna tabletka dziennie i znów masz wszystko pod kontrolą. ACC Optima. My panujemy nad kaszlem, a ty panujesz nad całą resztą.
Dobra, lecimy dalej z gierką.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Dalej z gierką, dobra.
Wyżej!
Ja.
Jeszcze wyżej! Przyjaciele!
Delikatny mleczny krem, kawałki orzecha laskowego oblane pyszną czekoladą Kinder.
Ja, dobra.
Kinder Chocoballs! Tak smakuje zabawa!
No tutaj ten, muszę ten.
Golonka, grochówka albo wołowina to miły początek, potem się zaczyna.
Ten. Ma. Muszę ten.
Żołądku ciężko uczucie pełności, razem soki odporności.
Dobra, tutaj jest ta. Dobra. Nie wiem, czemu mówię ciągle dobra.
Zjesz Trawisto, zawsze wiesz, co Trawisto, po wszelkich przykrościach, po istnieniu gazu ze swoim Trawisto.
Dobra, 13, 12. No kinąć.
I Trawisto. Teraz w promocyjnym opakowaniu.
Nie.
10 tabletek.
Kurde, no.
Co jest podstawą odporności?
Muszę to.
Między innymi właściwe odżywianie.
Muszę to, no nie, no nie.
Niestety wiele starszych osób ma problemy z apetytem, co może także wpływać na odporność. Dlatego polecam im nowość. Syrop Apetizer Odporność Senior. Apetizer Odporność Senior wspomaga apetyt i dodatkowo zawiera wyciąg z czarnego bzu i witaminę D, które wzmacniają odporność. Osoby starsze, które stosują Apetizer Odporność Senior, mogą uniknąć problemów z apetytem i wspierają odporność. Apetizer Odporność Senior. Apetyt na odporność.
Spróbuj warzyw i owoców z Lidla w Lidlowych cenach.
Dobra, czerwony.
Polskie czerwone jabłka Gloster lub Idared złoty 79 za kilogram, a pomarańcze 5,49 za dwukilogramowe opakowanie. Bo warzywa i owoce to Lidl.
To, że coraz częściej odczuwa Pani podrażnienia i dyskomfort stref intymnych, to także kwestia wieku. To co powinnam zrobić? Proszę zamienić swój żel do higieny intymnej na Iladian 40+.
Dobra. No tak wygraliśmy jako impostorami i ostatnia runda.
Po 40 roku życia